Chyba oglądacie You Can Dance. Słuchajcie, kto chce jechać na Broadway? Nie, mało entuzjazmu, nie wierzę. Jeszcze raz, kto chce jechać na Broadway? Zakładam się, że przynajmniej sporo z Was tam dotrze w końcu, a jedna osoba po trzeciej edycji You Can Dance z całą pewnością to będzie ktoś ze Szczecina. Uwaga, uwaga! Pierwszy casting do trzeciej edycji You Can Dance po prostu tak właśnie się zaczyna. Zapraszam wszystkich teraz do teatru.
Pierwsza eliminacja do You Can Dance w tym roku, do trzeciej edycji. Jesteście tutaj od której godziny?
Od 8, czyli nie przyszłyśmy wcześniej.
Tańczycie na co dzień, zawodowo, amatorsko, jak to wygląda?
Tańczymy kilka lat w zespole tanecznym Dance Factory, do którego wszystkich serdecznie zapraszamy.
A jaki to jest taniec?
Hip-hop, jazz, funky, electric boogie i breakdance.
Myślicie, że macie szansę?
<laughs> Mamy nadzieję.
A na co liczycie? Na długie godziny czekania tutaj, na dobrą zabawę, ćwiczenia może jeszcze jakieś będą?
Liczymy na dobrą zabawę również, ale fajnie by było, jakby coś się nam opłaciło, że tu przyszłyśmy.